Nie wiem, o co chodzi, ale miałem nagrać jakąś małego karła.
Cześć, jesteśmy w Tesco.
Nawet ledwo sięgasz do czwartej półki. Tragedia.
Tragedia to jest z tobą.
Czyli?
Bo ty tylko marudzisz, że jestem za mała. Może to ty jesteś za wysoki.
Nie sądzę.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy tutaj, żeby zrobić shopping. Nie?
Aha, nikt tego nie robi, tylko my.
No bo ktoś mógł przyjść, pojeździć na rowerach. O nie, ten mi się podoba.
Dobra, skaki.
Nie. W ogóle mam nowe... Czemu nie ma niebieskich? Mam nowe leginsy. 4F.
I'm so excited. Dobrze, spotkamy się, jak to dorkamy to do auta, którego nie mamy, dlatego nie kupimy.
<laughs> Jakiego auta? Cześć!
No hej.
Alan się przed chwilą dusił. Czekaj, muszę iść tak, żeby cię było widać, bo później cię nigdy nie widać. Dobra, jest sobota, godzina 9:38.
Za nisko. Karel jedzie się uczyć.
Idę się uczyć. Dzisiaj mamy ja mam szkolenie dzisiaj i jutro. Dzisiaj mamy z TRX-ów, jutro z Ketli, więc ogólnie bardzo się cieszę i nie mogę się doczekać, bo to będzie właśnie szkolenie takie uzupełniające kurs trenera personalnego, więc mamy to z osobami z kursu, więc znowu się zobaczymy. No i oczywiście z Agatą Korzeniacką i z Przemkiem Wojdalskim, więc super. Nie mogę się doczekać. Jestem trochę wcześniej. No, a później po szkoleniu będziemy robić trening. Ja dzisiaj robię dwójki kulszowo-goleniowe i tyłek. Co ty dzisiaj ćwiczysz?
To co mam najsłabsze?
Nogi?
Nie, plec.
Aha, plecy. Przepraszam. No, więc tak, taki jest plan na dzisiaj. Aha, w ogóle, po co w ogóle się odzywam?
Właśnie.
Odzywam się po to, żeby zapytać się was, czy pytałam się o tym, co prawda już na Snapie, ale tutaj też chciałam się zapytać, co myślicie o filmie, w którym powiedziałabym wam, jak zlikwidować problem kolan koślawych i szpotawych. Ja miałam całe życie kolana szpotawe, wszyscy się ze mnie śmiali, że mam krzywe nogi i...
Ale Karel się wyprostował.
Ale już mam proste. Czekajcie. Pokażesz? Poczekajcie. Dobra, pokaż tak. Okej. Czekajcie.
A jak miałaś?
No to później już pokażę w innym filmie, ale jeszcze nie są idealne.
Poczekaj tutaj, bo tak będziemy
Dobra, jeszcze nie są idealne, ale będą, bo jestem oczywiście cały czas w trakcie tej pracy, więc dajcie znać, czy coś takiego Was interesuje. Jeżeli tak, to bardzo chętnie nagram, bo to jest bardzo fajny, to znaczy nie jest to zbyt męczący proces, a naprawdę bardzo daje fajny efekt. To jest w sumie efekt po 1,5 miesiąca pracy, więc spoko. Dobra, więc my lecimy na siłownię i zobaczymy się potem.
Jolo. Jolo malutcy.
Będę sławna?
Dobra, będziesz.
<laughs>
Dobra, więc mamy przerwę. To jest Jola, o której Wam często mówiłam. I będę Wam dzisiaj pokazywać, co jem.
Trochę wyższa i nie widać mi twojej głowy.
No właśnie wiem, no Alana też nigdy nie widać.
<laughs> No wiem. <laughs>
Więc mój drugi posiłek dzisiaj to kabanosy, 4, czyli około 100 gramów z Konspol, czyli te, które lubię i jem.
Ja też.
Też lubisz? Też jesz?
No, kupuję.
Widzicie?
I jeszcze kiełbaski śląskie.
Dobre są.
One mają trochę gorszy skład, ale też są spoko.
Aha, a nie jadłam tych. No.
Na grillka zjadą.
A tam jest Alan.
Targa waga.
Ale to nie są moje. Albo nie było.
To moje.
<laughs> Znaczy, to jest jedzenie. W tym szarym.
Gdzie jedziemy?
Tu.
No nie wiem, gdzie chcesz iść jeść?
Nie wiem, no muszę znaleźć ich, nie?
Aha, no dobra.
Zobaczymy.
No, to się odezwę później, jak będę jeść kolejny posiłek. Więc na razie mam 4 kabanosy. Już jesteśmy po szkoleniu i teraz będę jeść posiłek przedtreningowy i chcę Wam szybko pokazać, co mam. Tylko muszę otworzyć. I mam... To jest, czekajcie, no trochę słabo wygląda, bo jeszcze tego nie wymieszałam, ale to jest kasza gryczana niepalona, mięso mielone z indyka, ogórki i pieczarki. I to wszystko. I jeszcze sos, koncentrat pomidorowy. Więc teraz będę sobie to jeść. Ale jeszcze chcę iść na chwilę do Magnolii, więc też musimy poczekać, bo nie powinno się tak, wiecie, zjeść i od razu iść trenować, więc też trzeba będzie trochę poczekać. No, więc czekam na Alana i odezwę się potem. I właśnie jesteśmy w Nike'u i Alan znalazł taką fajną koszulkę i słuchajcie, tak, teraz odsuń się, bo jesteś za duży.
Oczywiście jedzonko się kończy
Co? No już standardowo.
Czekanie się kończy zawsze.
Tak więc to wygląda, czekajcie. O, widzicie? Fajne. I 69 zł kosztuje, tak?
No.
No ale nie, co się chowasz? Ja chcę ci pokazać. Gdzie? A to moje leggings. Już je widzieliście w tym filmie. Mój outfit. No dobra, to bierzesz? Bo tak sobie stoisz tu w kąciku.
Dobra, chodź. Po treningu białko i wzięłam już też BCAA i kreatynę. Zaraz będę jeść wafle, tym razem naturalne. I też, tu masz wodę, możesz sobie wziąć, bo ja będę...
Nie, chcę się wziąć.
Aha, to idziemy? No to chodź. Bo też zaraz będziecie myśleć, że ja cały czas jem te wafle. Nie, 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 nie. Ja po prostu już i tak miałam tyle jedzenia przygotowane tutaj, że po prostu już nie chciałam więcej brać. Aha, jeszcze straty. Zaraz od ciebie zabiorę.
Jestem trochę jak ten.
Jak co?
Ci, co na Himalaje wnoszą.
Aha, no, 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 no.
Szerpy.
Zaraz wezmę to od ciebie. Tu skończę nagrywać, mogę?
Tak.
No, więc piję białko, wzięłam BCAA, kreatynę. Teraz będę jeść wafle. No i ogólnie no, nie jest tak, że właśnie za każdym razem jem wafle po treningu. No ale czasami po prostu tak mi jest łatwiej, prościej. No, więc tyle. Wracamy. Będę chyba jeszcze jeść coś później. Jak tak, to wam pokażę. Tyle.
Właśnie, głodny jestem.
Głodny jesteś? Nie, to niedobrze.
Tak zawsze.
Dobra, i to jest mój kolejny posiłek. To samo, co jadłam przed treningiem, czyli mięso mielone z ogórkami, pieczarkami i koncentratem pomidorowym. I to jest co prawda 250 gramów tutaj, więc jem tak z połowę. I tyle. Dzisiaj już jest inny dzień, ale nie pożegnałam się z Wami w tamtym dniu, więc przyszłam to zrobić teraz. Mam nadzieję, że taki krótki zlepek Wam się spodobał. Jeżeli chcecie na przykład więcej takich filmów, vlogów połączonych z dziennym jadłospisem, to piszcie w komentarzach, bo chętnie coś takiego będziemy nagrywać i to może wspólnie następnym razem, jak będziemy mieć chwilę wolnego czasu, gdzie właśnie razem będziemy spędzać dzień. I tak. To nie, oczywiście, aha, nie powiedziałam tego jeszcze. Nie pokazywałam Wam oczywiście śniadania i nie pokazałam też Wam ostatniego posiłku, ale zrobię to w inny dzień, bo chciałabym to najpierw wrzucić zdjęcie tego czegoś na Instagrama, żebyście to mogli zobaczyć, bo to jest coś fajnego i tyle. I tak jeszcze na koniec zapraszam Was wszędzie tam, gdzie jesteśmy. Nie wiem, czy wiecie, ale założyłam nowe konto na Facebooku Marta Nowak, trener personalny Wrocław. To ja. I tam też staram się wrzucać...
Inaczej. Była trener personalny Marta Nowak Wrocław.
Wiesz co, weź wyjdź, jak ty nawet nie znasz mojego niku. Po prostu wstyd i hańba.
Już masz Marta Nowak?
Marta Nowak, trener personalny Wrocław. Wstydź się. Widzicie to?
No, no.
Po prostu jestem zszokowana.
Jeszcze sprawdzę, nie wierzę mi, no babę. Chyba lepiej wiem.
Masz rację.
No wiem, że mam rację, bo sama zakładałam.
Wbrew pozorom masz rację.
No, więc zapraszam Was tam. I na Instagrama, Snapchat, wszystko jest w opisie. Dzięki bardzo za oglądanie i trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!